Spośród miast poniżej 100 tysięcy mieszkańców statuetki lider w kategorii trafiają do Chrzanowa w kategorii Jakość powietrza.
Bardzo mi zależy na poprawie jakości powietrza w naszej gminie. To jest jedno z ważniejszych działań, które chcemy w tej kadencji podjąć. Także cieszy bardzo ta nagroda, bo ona jakby docenia ten postęp prac. Staliśmy się liderem zmian w Polsce i możemy być z tego dumni, natomiast zdajemy sobie sprawę, że jeszcze wiele pracy przed nami. Przeznaczamy olbrzymie środki na dofinansowanie wymiany pieców. Na przyszły rok planuję w ogóle wstrzymać już dofinansowanie pieców węglowych, nawet tej najwyższej klasy, czyli nie będziemy już dopłacać do tego. Jedynie kotły gazowe, elektryczne, pompy ciepła, fotowoltaika, czyli źródła alternatywne. Można pozyskać tą dotację w wysokości 5000 zł. W budżecie, który właśnie przedstawiłem radnym, przeznaczamy na to w przyszłym roku 1 200 000 złotych. To też jest rekordowa suma. W tym roku było to 1 000 000 złotych. No ale to wszystko powoduje, że to powietrze jest coraz lepsze i te postępy widać. Cieszę się, że dostrzegło to również Ministerstwo Klimatu i Środowiska. Zrobiliśmy też audyt. Wiemy dokładnie, ile jeszcze w gminie jest takich kopciuchów, starych pieców węglowych, które do końca 2022 roku muszą być wymienione. Nie jest to mała liczba, bo to jest ponad 1600 takich pieców, więc będziemy chcieli tutaj pomagać mieszkańcom w tym naszym lokalnym gminnym programie ekodotacji, jak również zachęcamy do tego, aby korzystano z programów rządowych, programu Czyste Powietrze bądź innych dofinansowań, które oferowane są na rynku. Wierzę, że razem przy tym montażu finansowym uda nam się te piece do tego 2022 roku całkowicie wyeliminować. Ekopatrole będą również działać w tym roku. Wspólnie ze Związkiem Międzygminnym Gospodarka Komunalna będziemy te działania prowadzić. Będziemy wykorzystywać do tego również drona. Przypomnę, że w zeszłym roku skontrolowaliśmy w ten sposób około 400 nieruchomości. Do kilku tych, których jakby jakość dymu z komina była najgorsza, wszedł patrol, łącznie z dzielnicowym, z przedstawicielem związku, z pracownikiem Urzędu Miejskiego w Chrzanowie. Żadna z tych kontroli nie wykazała palenia śmieci, co jest dobrą oznaką. Niemniej jednak węgiel i stary kocioł powodują największe szkody, jeśli chodzi o psucie powietrza w naszym terenie.